Nauka kolorów. Piłki w basenie.
Czy wiesz, jak nazywa się ten kolor? Ten kolor to czerwony. Czy wiesz, jak nazywa się ten kolor? Ten kolor to żółty. Czy wiesz, jak nazywa się ten kolor? Ten kolor to niebieski.
Super piłki!
Czy wiesz, jak nazywa się ten kolor? Ten kolor to biały. Czy wiesz, jak nazywa się ten kolor? Ten kolor to różowy. Czy wiesz, jak nazywa się ten kolor? Ten kolor to pomarańczowy.
Super piłki!
Czy wiesz, jak nazywa się ten kolor? Ten kolor to zielony. Czy wiesz, jak nazywa się ten kolor? Ten kolor to czarny. Czy wiesz, jak nazywa się ten kolor? Ten kolor to granatowy.
Super piłki!
Czy wiesz, jak nazywa się ten kolor? Ten kolor to brązowy. Czy wiesz, jak nazywa się ten kolor? Ten kolor to fioletowy. Czy wiesz, jak nazywa się ten kolor? Ten kolor to szary.
Super piłki! Zobacz też nasze inne filmy.